Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj witam się w Oslo po raz kolejny pod serwisem i salonem Tesli, ale nie przyjechaliśmy tutaj Teslą, przyjechaliśmy tutaj akurat pokazać Wiktorii salon i serwis, ale przyjechaliśmy tutaj dwoma Xpengami. Ten samochód już widzieliście na ostatnim filmie, ale teraz pojedziemy sobie Xpengiem G3, który jest większą kopią Tesli niż P7 i jest taki śmieszny, ja się śmieję, że to jest pantograf, on się rozkłada, ta kamerka, i może nagrywać dookoła i robić wiele innych rzeczy. Można też nawet sobie selfie robić, stojąc przed samochodem i gestykulując w odpowiedni sposób do samochodu, ale niestety samochód ma port ładowania CHAdeMO. Maksymalna moc ładowania wynosi około 60 kW. Sprawdzimy to jeszcze dzisiaj albo jutro, jak będziemy ładować samochody. I bateria tutaj jest o pojemności 60 kWh netto użytkowa, czyli według mnie ten samochód mógłby przejechać bez problemu 350 do 400 km przy jeździe oszczędnej, jeżeli osiągnie takie zużycie energii jak xpeng P7, ale 300 km to bez problemu. Niestety w trasie przy ładowaniu CHAdeMO może być problem, ponieważ większość ładowarek w Norwegii jest już wyposażona w złącza CCS, bo CHAdeMO już odchodzi do lamusa, już nie będzie niedługo CHAdeMO i nawet właśnie kolega, który tutaj mieszka, powiedział, że już się robi problem z takimi samochodami z CHAdeMO, nawet z Nissanami Leafami. Jak ktoś nie ma możliwości ładowania w domu, to bywa to problematyczne, bo nie można się ładować na Ionity, nie można się ładować na Tesli, trzeba szukać tych starszych takich ładowarek, które jeszcze mają to złącze. Damaris, jak ci się jechało tym ufolutkiem, pantografem na dachu?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Jestem pod naprawdę wielkim wrażeniem tego samochodu. Jakbym miała kupić samochód inny niż Tesla, to wydaje mi się na chwilę obecną, że to mógłby być właśnie ten samochód. Bardzo, bardzo podobny do środku do Tesli, co może troszeczkę odstraszać i denerwować, bo jest naprawdę mocno zgapiony.
A to wam za chwilę pokażę właśnie, bo jest dużo takich detali podobnych.
Ale właśnie ta szyba, uwielbiam tą szybę wielką w X-ie. Komfort jazdy jest super, jest według mnie trochę węższy, nie wiem, jakie ma wymiary, ale takie jest odczucie, odrobinkę dosłownie, ale przestrzeni jest ogrom. I mniej jest środek ciężkości chyba, jego jest gorzej rozłożony.
Wyższy.
Tak na zakrętach właśnie chwieje.
No tak, dlatego, że wasz samochód jest dosyć wysoki i no i ten ciężar jest ulokowany wyżej, dlatego
A w X-ie jest sztywno, jest super. Ja w każdym momencie mam poczucie, że jestem stabilna.
no tak. No ale to do Xa bym tego za bardzo nie porównywał, bo to jest trochę inny segment, nie?
Wiem, ale tylko i wyłącznie wyglądem przez to, że jest tak podobny, tak bardzo inspirowany.
Tak. Ale ta Tesla, <laughs> ten xpeng ma wiele z Tesli właśnie, między innymi szybę, ekran, kierownicę, manetki, przyciski, fotele, naprawdę mnóstwo. Tutaj mamy port ładowania z drugiej strony Type 2, więc z jednej strony mamy Przewód Shodemo, a tutaj mamy Type 2 i tak jak podobnie w Xpengu, to co mówiłem, no zobaczcie, jak to jest wykonane. Tutaj klej wychodzi, tu są śrubki. No nie jest to na pewno premium i ta guma jest, wydaje się, takiej słabej jakości, tania. Niedługo będzie też wersja zmieniona tego samochodu, która będzie stylistyką bardziej przypominała P7. Będzie wersja G3i już za kilka miesięcy. Tutaj nie ma niestety bagażnika. Nie ma przestrzeni żadnej. Też mnóstwo słabego plastiku. Bagażnik z tyłu. Sobie możemy zobaczyć. Jest automatyczny. Mamy roletkę. Mamy tutaj wykładzinę. I pod tym mamy jeszcze dodatkową przestrzeń. I to całkiem sporą. Jest to naprawdę dużo miejsca. I są tutaj przewody, podobnie jak tam. Zasilacz jednofazowy plus kabel Type 2. I samochód może też się ładować prądem przemiennym z mocą do 11 kW. Z tyłu zobaczmy, czy jest miejsce. Jest. Jest sporo miejsca, fotel ustawiony pode mnie. Mam tutaj dodatkową przestrzeń. Na głowę też jest dobrze, mam dużo miejsca. Przyciemniane szyby fabrycznie. Fabrycznie to jest też rzadkość. No i też tutaj to jakość wykończenia nie jest taka super. Piano black, które się będzie pewnie rysowało szybko. Nie, tutaj trochę się poczułem jak w Seresie, którego testowałem jakiś czas temu. Też dużo tam było takich właśnie plastików i to czuć trochę, tak nawet trochę po zapachu. Ale siedzenia z kolei są bardzo przyjemne i bardzo fajne. A teraz widzicie, dlaczego mówiliśmy, że samochód jest bardzo podobny do Tesli. Przede wszystkim fotele, kształt foteli, z tyłu nie, ale z przodu tak, jak Tesla Model S i Model X. Kierownica, kształt też bardzo podobny i układ przycisków i nawet ten element tutaj na dole bardzo przypomina kierownicę w Tesli. Ekran, który no też jest bardzo podobny, ustawienia wszystkie. Teraz już trochę w Tesli to się zmieniło, ale jak gdy była poprzednia wersja systemu, no to te ustawienia były bardzo podobne i właśnie tutaj mamy ustawienia wszystkie samochodu, podobnie jak w P7. O, mamy ostrość, ale jest to bardzo podobne. No i szyba, no to to jest jak w modelu X. Nawet to jest podobne na magnesiki. Jakość wyświetlacza jest dosyć słaba, widać tutaj piksele, jak się bliżej przyjrzymy. I mapy widzę, że są te same, ustawienia są te same, nawet jest ich mniej niż w przypadku P7.
I tutaj włączymy sobie tryb Eco. Dźwięki też te same. Samochód przy 60% pokazuje 241 km zasięgu i to jest zaleta tego samochodu, że pokazuje procenty tutaj w nawiasie. Tamten samochód procentów nie pokazywał, pokazywał tylko kilometry, co właśnie było dla mnie dużym minusem. Tu mamy jeszcze hamulec ręczny. To jest chyba port ładowania albo zakończenie ładowania, tak mi się wydaje. Manetka do tempomatu i do autopilota. No i tutaj mamy jeszcze z takich fajnych bajerów kamerę. Mamy kamerę. I kamera teraz się powinna rozwinąć. Nie, jeszcze nie. Teraz jest schowana, ale jak klikniemy ten przycisk, to zobaczcie, kamera się teraz podniesie. I do chyba 60 czy 80 km na godzinę kamera będzie podniesiona, a jak przekroczymy tą prędkość, no to ona się schowa. I ona ma też możliwość zrobienia nam zdjęcia. Czyli gesty, tutaj mamy gesty i widzimy, jak zrobić zdjęcie. Możemy ręką sobie, zaraz wam pokażę, możemy pokazać do niej ręką w ten sposób. I zobaczcie, i ona się obraca jakoś tak. O, halo, tu jestem. No jakoś idealnie to nie działa, ale o, obraca się. Fajny bajer, co? Jakbyście chcieli samochód elektryczny, który zrobi wam zdjęcie, to xpeng jest naprawdę idealnym samochodem. I możemy sobie nagrywać film, możemy sobie robić zdjęcia i mamy też podgląd kamery 360 stopni. Fajny bajer. I mamy też 3D, to mi się bardzo podoba. 3D, czyli widzimy tak jak w grze komputerowej, od tyłu możemy sobie włączyć i widzimy samochód i możemy sobie w ten sposób jechać. O! Minus, który na szybko teraz wyłapałem. Samochód nie zwalnia automatycznie trybu hamulca parkingowego. Zobaczcie, dodaję gaz i samochód się rusza. Muszę zdjąć hamulec i dopiero wtedy mogę jechać. To jest zabawne, że w samochodzie tak zaawansowanym technologicznie, gdzie mamy kamerę na pantografię, <laughs> jak ja to nazywam, nie zwalnia się automatycznie hamulec postojowy. Dobra, zobaczmy, jak to jedzie. Kierownica bardzo przypomina Tesla, ale pierwszy raz jej teraz dotykam, w ogóle pierwszy raz jadę tym samochodem. I jest słaba, twarda bardzo. Nie, nie, to definitywnie 100 razy lepszym samochodem jest xpeng P7 pod względem wykonania. To nawet czuć w powietrzu, że ten samochód jest chiński. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi. Nie, tu jakość jest naprawdę gorsza. Mam nadzieję, że wersja poliftowa G3i, który niedługo się pojawi, będzie znacznie lepsza.
Bo to widać, że to jest pierwszy samochód. Nawet pozycja jest nie za bardzo komfortowa. Nie mogę bardziej obniżyć fotela. I tutaj haczę centralnie taką ostrą krawędzią ekranu o nogę, o kolano. Ale kierownica, no to jak w Tesli, tylko że gorszej jakości. Teraz widzimy podgląd z kamery, z pantografu. Jest ona o wiele lepszej jakości niż kamera wbudowana. To jest kamera przednia, która, no, na której nie można polegać. Ale jak odpalimy sobie tą drugą kamerę, to zobaczcie, jak jakość się poprawia. I na podstawie tego już nawet mógłbym jechać, bo jakby mam... Kurczę, ona jest naprawdę bardzo dobrej jakości. Mam lepsze jakby takie odczucia, lepszy odbiór rzeczywistości. I na podstawie tego naprawdę da się jechać, patrząc tylko w tę kamerę. Bardzo dobra jakość. Dobra, zobaczymy, jak to przyspiesza. Kamera już się schowała. Gdy przekroczyłem 80 km na godzinę, kamera się schowała i tutaj jest nawet to zakomunikowane na ekranie. Jestem ciekaw, czy zahaczył ktoś kiedyś tą kamerą w jakimś centrum handlowym albo w jakimś parkingu niskim. Pokażę wam jeszcze teraz Xpenga, bo wjechaliśmy właśnie do tunelu P7, który wygląda przekozacko z tym pasem świetlnym z tyłu. Jeżeli firma naprawdę utrzyma taki poziom rozwoju, to myślę, że odniosą duży sukces. Jeżeli będą robili taki progres, jaki zrobili, wprowadzając na rynek samochód xpeng P7, bo jest przeskok naprawdę duży. Jeżeli dalej będą szli w tą stronę, firma, przypominam, że ma zaledwie 8 lat. W 8 lat dokonali czegoś niesamowitego, bo stworzyli ten samochód, tamten, jeszcze kolejne za chwilę będą prezentować, to myślę, że odnajdą się na rynku, jeżeli będą konkurencyjni cenowo dla innych producentów. Jeżeli wyeliminują takie problemy jak właśnie ten tani plastik czy złącze ładowania CHAdeMO. I to jest też dziwne, że nowa wersja G3i, która ma wyjść za kilka miesięcy, nadal będzie miała złącze ładowania CHAdeMO. I tego nie rozumiem, tutaj nie idą z duchem czasu i to oznacza bardzo poważne ograniczenie dla samochodu. I od razu według mnie dyskwalifikuje złącze CHAdeMO, dyskwalifikuje samochód do podróżowania, takiego do jeżdżenia w dłuższe trasy. To już dla mnie bardziej oznacza samochód do jazdy miejskiej i to jak mamy możliwość ładowania w domu. Właśnie wyprzedza mnie NIO, którym też jeździłem wczoraj. To jest piękny samochód. I dla mnie bardzo nieprzyjemnie się jedzie tym samochodem i po prostu mam już ochotę wrócić do P7. Źle zacząłem trochę, powinienem zacząć od tego samochodu, a potem testować tamten. No ale cóż, stało się. Liczę tylko, że ta odświeżona wersja będzie lepsza. Włączyłem sobie teraz autopilota który działa tak samo jak w Tesli, czyli dwa razy tą lewą manetką pociągamy ją do siebie i w górę możemy sobie sterować prędkością.
Please keep an eye on the road Conditions throughout your journey. Do not drive while fatigued or using your mobile phone. In case you encounter any potentially dangerous situations, such as stationary vehicles, accidents, or roadblocks, please stay alert and responsive.
Pokażę Wam, jak to wygląda tutaj na ekranie. Całą jakby teraz komunikat dostaliśmy z ostrzeżeniami odnośnie autopilota. I jedziemy. Bardzo dobrze jedzie. Ale też jest bardzo dobra droga i dobre warunki. Jak wasze wrażenia z jazdy P7?
Dużo gorzej niż tym, tak.
Gorzej? Ja wręcz przeciwnie. Właśnie mówię, że chętnie bym się przysiadł do tego.
To możemy się zamienić z przyjemnością.
A dlaczego gorzej?
Nawet jak siedziałam, tak, przede wszystkim przestrzeń. Miałyśmy wrażenie, mimo że ja jestem też jeszcze nawet niższa, a Wiktoria jak wyższa, to już w ogóle, miała przy czole praktycznie to lusterko.
No. Zaraz się kończy sufit, serio, normalnie. Masakra. Tak.
Ja jak siedziałam, to jakieś takie jest płytkie to siedzenie i mnie normalnie to zaczęło gnieść w pewnym momencie.
Mhm.
I nie pokazuje się na tym wyświetlaczu, tak jak w SC na przykład.
Właśnie, czemu? Tutaj też się pokazywała w tym.
Tutaj się pokazywało droga.
Nawigacja, a tu nie na ekranie.
No nie, tam się nie pokazywało.
No.
No, kolejna rzecz.
Tak.
I no
Bo tu jest na tyle duży ten wyświetlacz w P7, ten główny, że...
Dużo gorzej właśnie z tym wyświetlaczem. Jak jest ta podpórka i jak się trzyma rękę, to fajnie tutaj na
nie klikniesz na dół.
Mhm.
Tak.
ekranie, ale jak na dole ekranu, to tak musiałam.
Tak.
A jak przesuwać, to tak, od góry.
Ciężko się.
No widzicie, ile ludzi, tyle opinii, ale bardzo chętnie się zamienię, bo ja tym samochodem nawet nie mam ochoty dalej jechać.
Czyli zamieniamy się?
<laughs> Tak. A jak wam się podobał mój pantograf?
No, niezły, że tak
Fajnie.
Stwierdziłam, że to jest samochód.
<laughs> Tak.
Tak, stwierdziłam właśnie, że to jest samochód stworzony dla youtuberów, bo wyglądasz, jakbyś miał normalnie przymocowaną tam kamerę i nagrywał.
No tak, a tak dobra jakość jest tej kamery. Ja wam jeszcze pokażę, rozłożę to jeszcze raz i zobaczycie, jak to wygląda. Jest, otwiera się. Kamera dla youtubera. Śmiesznie to wygląda. Ale i tak moją największą miłością będzie model S, którym się jeździ. To jest inne w ogóle, inna epoka. Jeździ się zupełnie inaczej i wszystko działa zupełnie inaczej. Działa o wiele płynniej, chociażby takie rzeczy jak zmiana biegów, gdzie teraz tutaj przy cofaniu też to odczułem, że jest takie duże opóźnienie, jak wciśniemy pedał gazu, to jest też mniej responsywny, a w Tesli to jest tak dobrze wszystko zrobione, że dotykamy lekko i samochód już od razu reaguje i od razu przyspiesza. I to jest duża zaleta właśnie Tesli. Mało samochodów coś takiego ma. Nawet jak jeździłem parę dni temu e-tronem RSGT, to on też miał takie opóźnienie i też nie działało to tak płynnie. I tak samo NIO, którym jeździliśmy, no to jest jednak widać, że tutaj przewaga technologiczna.
Nie wiem, ile jest Tesli, bo superchargery prawie w 100% są zajęte. Nie wiem, ile jest od nas, ale osób jest kilkadziesiąt. Właśnie Przemek przyjechał hongqi. To jest kolejna marka, którą będziemy testować dzisiaj, jutro. No ale Tesli tutaj nawet szkoda mi czasu, żeby liczyć, ale myślę, że z 40 Tesli tutaj jest. I tutaj mamy stanowisko serwisowe Tesli, które akurat tutaj dziwnym trafem się pojawiło i panowie z Tesli mogą tutaj zdiagnozować samochody i mogą też nawet zrobić jakieś prostsze naprawy, które nie wymagają podnośnika. Czyli tak naprawdę mogą dużo zrobić. I te właśnie dwie Tesle są z serwisu Tesli.
Na naszym poprzednim zlocie, nie pamiętam, ile było samochodów. Ile było samochodów poprzednio? Nie wiem. Jakoś tak. <laughs> I właśnie pojawiły się te same twarze, z czego się niezmiernie cieszymy. Z wszystkimi właśnie wspominamy, jak to było wtedy, jak jest teraz. I od razu kolej, jeżeli chodzi o pogodę, o ludzi. Nagrywam jeszcze raz, bo została mi zwrócona uwaga, że nie można pokazywać tego, co właśnie jest przede mną, co przed chwilą było za mną, czyli standu Tesli oficjalnie. Więc nagram się na tle Superchargera. Niemniej totalnie niesamowite jest to, że tu jest i dla nas to jest naprawdę coś takiego, no dla wszystkich chyba totalnie niezwykłego, ale Tesla też powiedziała, że coraz częściej będą się właśnie w ten sposób pokazywać na różnych takich eventach. Niespodziewanie swoją drogą, chyba oznacza to, że trochę bardziej marketingowo będą się, jak to powiedzieć, rozwijać, bo Teslą do tej pory marketingiem, Tesli marketingiem do tej pory był Elon Musk i to na tym się właściwie kończyło. Nie ma żadnych współprac, nie ma właściwie żadnej reklamy poza tym, chociaż jak byliśmy, pamiętam, w sierpniu we Włoszech, to dostaliśmy, nie wiem, czy pamiętacie, piłeczki dmuchane do grania w wodzie Tesli. Pani stała i można było podejść, poprosić o piłeczki. Rozdawała niektórym, co prawda rozmawiała tylko po włosku, nawet nie po angielsku. Niemniej udało nam się zdobyć wtedy dwie i to było dla nas największe zaskoczenie i jedyne jak do tej pory. No a to, co jest właśnie przede mną, taki stand, serwis i w ogóle, że oni tu są, to jest totalnie coś przez lata styczności z Teslą nieznanego nam do tej pory. Więc może się to będzie zmieniać, zobaczymy. <laughs> Teraz już jest pierwszy krok, więc już jest wspaniale. Teraz wszyscy skupili się na Xpengach. <laughs> Hongqi pojechała na przejażdżkę, więc niby Tesla, Tesla, ale tutaj jednak też inne samochody wzbudzają jak najbardziej zainteresowanie i pogoda dopisuje niesamowicie, bo ostatnio śmialiśmy się, że jak byliśmy, że tak tupaliśmy nóżkami, bo było zimno, 4 godziny stania, a teraz jest naprawdę bardzo przyjemnie. A tutaj jest ten mam. Ale masz furę niesamowitą!
Aż ci normalnie zazdroszczę.
Tak, fajnie.
Fajna, no. Czerwona, szybka. Wow, jeszcze trąbisz. Wow.
Przenieśliśmy się w inne miejsca, żeby zgromadzić wszystkie samochody obok siebie. I mamy... O, kolejna Tesla. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, no nie wiem, z 15 chyba. Jeszcze jest hongqi, które pojechało. I za chwilę jedziemy na wspólny przejazd na Spiralen. Byliśmy tam, jak jechaliśmy na Nordkap. To jest takie fajne miejsce, które zaraz zobaczycie. I planujemy kolejny event, ale weekendowy. Informacje podam wam wkrótce. Będziecie mogli przyjechać do Norwegii, albo jeżeli jesteście z Norwegii, to będziecie mogli z nami fajny taki weekend spędzić. Zobaczcie, tu jest jeszcze jeden bardzo ważny bajer, którego wam wcześniej nie pokazałem. To jest adapter, który dostajemy w zestawie. Możemy oddawać energię, czyli wkładamy sobie to tutaj i możemy podłączyć cokolwiek. Podłączyłem właśnie Teslę do ładowania, ale coś chyba nie ma energii. O, po włożeniu adaptera samochód wyświetlił komunikat Prepare for Power Supply i teraz możemy Start Power Supply kliknąć i jest. I zasila. I możemy zejść chyba tylko do 10%, czy to do 20%. Więcej nie możemy. O, do 20% możemy, ale możemy też sobie to zmniejszyć. O, tylko do 20%. Niestety moc jest niewystarczająca do zasilenia Tesli, więc niestety nie uda się naładować. Padła mi bateria w aparacie, no i ładowarka działa. Możemy sobie tutaj chwilę podładować. Dziwne, bo podłączyłem na zasilaczu z Xpenga i działa. Samochód się ładuje z mocą 3 kW. Zobaczcie, mamy 3 kW. I tu mamy informację, że jest oddawane 3,5 kW, 3,3 kW. Jedziemy właśnie wszyscy na Spiralen. Zaraz zobaczycie, jaka fajna droga wjazdowa jest na Spiralen.
Jesteśmy już po zlocie i tutaj na Spiralen zebraliśmy wszystkie samochody, które aktualnie mamy do testów, którym wczoraj jeździliśmy. Przemek, nie chowaj się. To Przemek, łysy w czapce, jest sprawcą tego zamieszania, także bardzo, Przemek, dziękujemy za te wszystkie samochody i wejdźcie koniecznie na Instagram Przemka, bo Przemek cały czas testuje różne nowości, których w Polsce nie mamy, jak xpeng P7, jak Tesla, nie? <laughs> Teslą Przemek też jeździ. xpeng G3, niedługo wersja poliftowa. To jest samochód, którym najgorzej mi się jeździło i to, co wam mówiłem, jakość wykonania jest dosyć słaba, złącze Shademo. Uważam, że ten samochód nie ma dużej przyszłości, może wersja poliftowa. Zarąbisty jest ten samochód, ale wisienką na torcie to jest to, co zobaczycie w kolejnym odcinku, czyli jest to hongqi, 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 jakoś tak. To jest samochód, który z daleka wygląda jak Rolls-Royce, który jest przepotężny, nie będę go wam teraz pokazywał. I właśnie teraz ja go zabieram i będę go testował. Jest przekozacki po prostu. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, dzięki za udział w zlocie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z hongqi. Cześć!